Witajcie motoświruski w kolejnym odcinku Samochodowej Kosmetyczki. Ten odcinek jest dla mnie dość ważny. Przygotowywałem się do niego naprawdę długo, żeby przekazać Wam rzetelne informacje i pokazać Wam w dobry sposób właśnie jak wyczyścić wnętrze, aby pozbyć się bakterii, wirusów, innych drobnoustrojów, tak żebyśmy byli bezpieczni, bo nigdy nie wiemy, jeżeli ktoś do naszego samochodu wsiądzie, czy nie wniesie jakiegoś wirusa, bakterii, czy my jak gdzieś będziemy wsiadać do jakiegoś samochodu, tak żebyście mogli też sami przygotować to wnętrze, je tak odkazić. Więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. I co, nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Odwiedziłem wiele stron internetowych, nie tylko polskich. Zebrałem dla Was komplet informacji, tak żebyście i Wy mieli świadomość tego, z czym mamy do czynienia, jak zadbać właśnie bezpiecznie o wnętrze, jak go nie uszkodzić tymi wszystkimi środkami do dezynfekcji. Ten materiał, mam nadzieję, że pomoże wielu osobom i te osoby będą też bardziej świadome, jak właśnie dbać, dezynfekować to wnętrze, jeżeli się martwią, a wiele osób jest takich w Polsce, które się zamartwia i się boi. Więc jeżeli spodoba się Tobie albo Wam ten filmik, to przekaż go osobom, które naprawdę mogą potrzebować tego typu rad. Jeszcze na samym początku zaznaczę, że nie jestem żadnym ekspertem, żadnym naukowcem, żadnym doktorem, profesorem w sprawie wirusów. Naprawdę. Ten odcinek ma tylko pokazać Wam, jak zadbać o wnętrze i nie narobić szkód. Muszę podzielić ten odcinek na kilka punktów. W pierwszym musimy zrozumieć, przeciwnika, czyli czym jest koronawirus. W drugim powiem Wam, jakie są najbardziej zarażone miejsca w Waszym samochodzie, na których należy skupić swoją uwagę. W trzecim powiem Wam, jak wyczyścić i jak zdezynfekować wnętrze, tak żeby to miało ręce i nogi. A w czwartym podpowiem, jak codziennie praktykować, jak na co dzień uważać na siebie, aby po prostu nie wnosić tych zarazków z powrotem do Waszego czystego, zdezynfekowanego wnętrza. Koronawirus należy do większej rodziny wirusów, tak zwanej grupy nidowirusów. Można przejść tę chorobę bezobjawowo, znaczy chorobę tego wirusa można przejść bezobjawowo, ale może też prowadzić do ciężkich chorób układu oddechowego. Wirus ten jest zoonotyczny, czyli przenosi się ze zwierząt na ludzi. Wirus ten bardzo szybko rozprzestrzenia się po całym świecie, co można zauważyć na wielu stronach internetowych, które śledzą postępy pandemii. Najlepszą metodą na zminimalizowanie ryzyka jest oczywiście profilaktyka. Pamiętajcie o myciu rąk minimum trzydzieści sekund, szczególnie gdy korzystacie z miejsc publicznych. Jeżeli nie macie dostępu do wody, to miejcie przy sobie żel antybakteryjny. Wirus rozprzestrzenia się najlepiej przy bliskim kontakcie z ludźmi, jeżeli taka zakażona osoba kichnie lub nawet kaszlnie. Wnętrze pojazdu jest na to najbardziej narażone, bo na pewno nieraz spotkaliście się albo zdarzyło się Wam albo Waszym pasażerom kichnąć lub kaszlnąć w samochodzie. Wtedy zarazki wędrują praktycznie wszędzie. Obecne badania pokazują, że koronawirus może długo utrzymywać się na różnych powierzchniach. Nie wiem, czy kiedyś się tym interesowaliście, ale na kierownicy może być nawet cztery razy więcej zarazków niż na zwykłej desce klozetowej. We wnętrzu samochodu mamy kilka najbardziej narażonych stref, gdzie znajduje się najwięcej zarazków. Tak jak Wam już mówiłem wcześniej, na kierownicy może znajdować się nawet cztery razy więcej zarazków niż na zwykłej desce klozetowej. Tymi elementami, jakie są najbardziej narażone we wnętrzu samochodu, są kierownica, drążek zmiany biegów, hamulec ręczny, radio, pasy bezpieczeństwa oraz klamki drzwi i przyciski do sterowania szybami. Jeżeli ktoś nie ma świateł do jazdy dziennej, uważam, że nawet przełącznik do świateł jest w grupie ryzyka. Tymi miejscami podczas czyszczenia powinniśmy zająć się w pierwszej kolejności.
Czyszczenie ma na celu usunąć brud, jaki znajduje się na danych powierzchniach za pomocą środków do tego przeznaczonych. Może zminimalizować liczbę zarazków, ale ich nie zabija. Dezynfekcja za to zabija zarazki, jeżeli używa się jej w odpowiedni sposób, ale nie zawsze czyści brud. Czyścicie wnętrze za pomocą swojego ulubionego środka do czyszczenia. Weźcie pędzelek i dokładnie wyszorujcie wszystkie miejsca. Od razu miej przy sobie ściereczkę i wytrzyj do sucha. Jeżeli masz bardzo mocne zabrudzenia, możesz powtórzyć ten proces. Aby wytrzeć większe powierzchnie deski rozdzielczej, spryskaj po prostu środek na ściereczkę i przetrzyj całość. Jeżeli mamy już wyczyszczone wnętrze, to czas przejść do dezynfekcji. Ale zanim do tego przejdziemy, warto zrozumieć jedną ważną rzecz, a mianowicie jak działają takie środki. Jak widzicie, ja tutaj mam ściereczki do dezynfekcji, medyczne ściereczki do dezynfekcji, które zawierają stężenie alkoholu minimum sześćdziesiąt procent. I jak widzicie, na tych ściereczkach jest taka ładna tabelka, która informuje, jakiej grupy zarazki są likwidowane po określonym czasie. Jak możecie się dokładnie przyjrzeć, nigdzie tutaj nie występują koronawirusy, gdyż pewnie te ściereczki zostały wyprodukowane, zanim wybuchła pandemia spowodowana koronawirusem. Mając na uwadze, że koronawirus pochodzi z grupy nidowirusów, czyli wirusów o dodatnim R N A, a w tej tabelce występują norowirusy, które są z podobnej grupy R N A, to możemy dojść do wniosku, że powinno, powinien taki koronawirus zniknąć po około trzydziestu sekundach. Jednak zagłębiając się bardziej w biologię i zdobywając więcej informacji na różnych stronach, możemy przeczytać, że alkoholem o takim stężeniu, czyli o sześćdziesięcioprocentowym bądź sześćdziesięciodwuprocentowym, bo też takie informacje padają, taki koronawirus znika po trzech czterech minutach. Zanim szczęśliwi przystąpicie do pracy, warto przetestować takie ściereczki w niewidocznym miejscu. Polecam do tego wykorzystać tył tutaj kierownicy. Przetrzyjcie sobie go właśnie delikatnie. Zostawcie na trzy cztery minuty. Zobaczcie, czy ta, Wam ta powierzchnia się nie odbarwia. I pamiętajcie, że używajcie takich ściereczek na elementach wnętrza, które nie są nagrzane. Jeżeli macie nagrzane, to wzrasta poziom P H, który może powodować odbarwienia i może skrócić też czas działania dezynfekcji takiej ściereczki, co w konsekwencji może poz-, doprowadzić do tego, że po prostu nie usuniecie wszystkich zarazków z waszego wnętrza. Jeżeli macie obawy przed tym, to warto Takie czynności wykonywać albo wcześnie rano, albo późno wieczorem. Wtedy macie pewność, że Wasze wnętrze będzie dostatecznie schłodzone. Na koniec chciałbym Wam powiedzieć, co robić, aby w codziennym życiu jak najmniej zarazków wnosić do Waszego wnętrza. Po pierwsze, pamiętajcie, aby przed wejściem do samochodu, jeżeli czegoś dotkniecie, cokolwiek, czy będziecie korzystać z publicznej toalety, czy z publicznych miejsc, umyjcie ręce, jeżeli macie taką możliwość. Jeżeli nie, to użyjcie żelu antybakteryjnego. Jeżeli nie znajdziecie takich małych opakowań, a znajdziecie takie duże, to możecie kupić sobie w najprostszych drogeriach takie zestawy podróżne, buteleczki po sto do dwieście mililitrów i sobie po prostu przelewać i mieć to gdzieś przy sobie bądź w samochodzie. Jeżeli macie też brudne ręce, to miejcie przy sobie albo miejcie po prostu w samochodzie jakąś parę rękawiczek, czy dwie, czy trzy. Także jeżeli macie brudne ręce i nie chcecie po prostu roznosić tych zarazków, to po prostu zakładacie takie najprostsze rękawiczki i prowadzicie w nich aż do momentu przyjazdu do domu. Potem takie rękawiczki oczywiście ściągacie i wyrzucacie. Jak ściągnąć poprawnie rękawiczki? Otóż prawą dłonią łapiemy za spód lewej, ściągamy, zagniatamy do środka, tak jak widzicie, i kciukiem lewej dłoni podważacie pod spodem, nie dotykając wierzchniej części rękawiczki, ściągacie, łapiecie w ten oto sposób i po prostu wyrzucacie. Podczas prac, prac we wnętrzu, jeżeli boicie się i nie wiecie, jakie macie tam zarazki, bądź czyścicie też samochody kolegom, znajomym, rodzinie, to miejcie maskę. Ja, jak widzicie, wyposażyłem się w maskę taką z przepływomierzami antybakteryjnymi i teraz będę używał cały czas tej maski, aby zapewnić bezpieczeństwo sobie i właścicielom pojazdu, bo jak wiecie, myję ich dosyć dużo. Wielu z Was ma też kluczyki do samochodu. Zadajcie sobie pytanie tak szczerze, kiedy ostatni raz je dezynfekowaliście? Odpowiedź brzmi prawdopodobnie nigdy. I dotykacie tych kluczyków i naprawdę tymi brudnymi rękami macacie wszystko. Na tych kluczykach jest dosłownie wszystko. Na tych przyciskach od otwierania i zamykania jest dosłownie wszystko, więc przetrzyjcie sobie te kluczyki raz na jakiś czas i dbajcie o to.
I jeszcze jedna ważna rzecz, jeżeli chodzi na przykład o tankowanie. Jak widzicie, te pistolety od dystrybutorów na pewno nie są odkażane przez pracowników stacji, a jeżeli są, to na pewno nie po każdym użytkowniku. Jeżeli macie taką możliwość, na stacjach są foliowe, jednorazowe rękawiczki, ale szczerze nie polecam ich używania. Nieraz sprawdzałem, że ten zapach, jeżeli zapach już przechodzi, to może jakieś drobnoustroje, bakterie też i czuć to na dłoniach. Więc miejcie ze sobą albo rękawiczki swoje własne i używajcie rękawiczek, ale po skończonym tankowaniu po prostu je wyrzućcie. Albo miejcie takie chusteczki nasączone, takie antybakteryjne i sobie wtedy złapcie ten pistolet przez taką ściereczkę albo przez zwykłą, nie wiem, jakąś grubszą chusteczkę, cokolwiek. Tak, żebyście po prostu nie mieli kontaktu bezpośrednio z waszymi dłońmi i z tym pistoletem. Na koniec ogłoszenie parafialne. Otóż od momentu emisji tego odcinka do swojej oferty na stałe wprowadzam dezynfekcję wnętrza, aby każdy samochód, jaki wyjeżdża z mojego garażu, był nie dość, że piękny, czysty, to oczywiście bezpieczny. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny i pozwoli zminimalizować ryzyko jakichkolwiek zakażeń. Nie chodzi mi tylko o koronawirusa, ale o inne różne drobnoustroje, wirusy, bakterie. Jeżeli podobał się ten filmik i czujesz, że jest on fajny i można go polecić dalej, to prześlij go dalej znajomym, rodzinie, osobom, które chcą zadbać poprawnie o swoje wnętrze. Pamiętajcie o subskrypcji. Jeżeli się naprawdę podobało, to daj łapkę w górę, napisz ciekawy komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!